Witam, z tej strony Gregor. Dzisiaj chciałbym was powitać ponownie w turnieju rycerskim Polskich Młotków w grze Total War Medieval 2, gdzie dziś zmierzą się Johann versus Lord Antharg. Rozciągnięcie się wygodnie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz pod filmikiem, a ja zapraszam was do oglądania, gdzie Jonathan zwany Johansem, przepraszam, jeżeli tutaj będę mylił niki, rozstawił ze sobą Mediolan, gdzie jak widzimy ma już trochę tej pancernej straży i spiesznych lance Sapace, gdzie tą milicję pikinierską także ściągnął. Widzę znów wykorzystanie Joanitów, 4 oddziały, dodatkowo generalska straż przyboczna. Na przedzie już widzimy, że genuańscy kusznicy są przemieszani z genuańską milicją kuszniczą. Za nimi jest pancerna straż, jest ta jedna milicja pikinierska. Spieszne lance Sampasy także jest rozstawiane. No, bardzo mocno nastawione tutaj armia będzie jak i na to silne strzelanie z kusz, jak i samych Joanitów, gdzie jak już udało nam się zobaczyć w poprzednim starciu na moim kanale, no Joanici sprawili naprawdę tęgie lanie przeciwnikowi. Czy tutaj też sobie poradzą ci Joanici? Jest to całkiem możliwe, ale Joanici sami w sobie to jest dość dobra kawaleria uderzeniowa, ale jeżeli tak ciężka kawaleria będzie za długo w walce na przykład z pikami, to też długo nie pożyje. Przyspieszmy troszeczkę grę, żebyśmy mogli zobaczyć, co mamy po drugiej stronie, ale wnioskując po kolorze, podejrzewam, że chyba będziemy widzieli Egipt. Egipt, ewentualnie jakieś inne państwo muzułmańskie, ale podejrzewam, że to będzie Egipt. No, bo wątpię, żeby papiestwo tutaj było wystawione. O, dobra. I tak, a nie, Mongołowie, okej. I co mamy tutaj? Mongolskich kuczników konnych i mongolskich ciężkich kopników, gdzie tutaj chyba mamy generała. I to jest po jednej jednostce na każdą flankę. Spieszni ciężcy kopnicy są razy 4 na przedzie. Dodatkowo są chłopi, mongolska piechota, z tego co widzimy razy 5, więc jest trochę strzelania. I mongolscy kusznicy konni, łucznicy konni, przepraszam, nie kusznicy konni. Już tutaj kombinują, chcą pojechać na flanki i powoli podejrzewam, jak ta bitwa może się potoczyć.
Dobrze, mongolscy łucznicy koni kombinują. Choć ci chyba są wręcz niezauważeni przez właśnie Johannsa. I chyba będą czekali na swoją okazję, choć milicja kusznicza już się ustawia. Gdzie ta milicja kusznicza, głównie właśnie ta genuańska, ma tą przewagę nad innymi kusznikami, że tak jak widzimy, tutaj na przykład jest pancerna straż z małymi tarczami. I teraz jak widzimy tutaj na przykład ci kusznicy mają te tarcze, które ich ubezpieczają. Jakby jeszcze mieli włączony tryb obronny, to by te tarcze mieli rozstawione. Taka ciekawostka odnośnie tej jednostki. Jeżeli im włączymy taki tak zwany tryb stacjonarny, tryb obronny, to oni rozstawiają swoje tarcze. Tak samo wiele jednostek strzeleckich właśnie związanych z muszkietami, czy... Kurczę, zapomniałem, jak się nazywało to, co było przed muszkietem. Się rozstawia po prostu w linii, strzela liniowo. Więc to jest warte zapamiętania. I teraz ci kusznicy mają co strzelać. Ale jak widzimy, Lord Antharg już tutaj kombinuje. I będzie kombinował. I chyba nawet część oddziałów mongolskich już zginęła pod ostrzałem. Dokładnie. No i oszukujmy się, ci genuańscy kusznicy naprawdę potrafią nieźle zaszaleć, jak chodzi o ostrzał. Ale nie rozstawiają się w trybie obrony, nie rozstawiają tych tarcz, a jakby mogli rozstawić te tarcze, to ewentualny ostrzał wroga, głównie z tej mongolskiej piechoty, praktycznie by im nic nie zrobił. A tak to widzimy, że mongolskie strzały przebijają się przez pancerną straż, czy też przez genuańsko ich kuszników, gdzie już śpieszni ciężcy kopnicy już tutaj podchodzą i będzie już powoli starcie, chociaż te piki już stoją w gotowości. A tu mongolska ciężka kawaleria spokojnie jeździ. Joannici próbują ich gonić, ale czy dadzą radę? Podejrzewam, że ci Joannici jednak przegrają z Mongołami. W szczególności, że jeszcze Mongołowie im strzelają po plecach. I dodatkowo tutaj te oddziały Joanitów zamiast chyba... A może nawet za chwilę co spróbują zrobić, że jeden oddział pojedzie tutaj, a drugi będzie gonił kawalerię Mongołów, żeby uniemożliwić mongolskiej kawalerii działanie. Bo jeżeli uniemożliwi Johann właśnie tej kawalerii działanie, będzie miał dzięki temu łatwiej na polu bitwy, bo jego piechota jest moim zdaniem lepsza niż oddziały mongolskie. Choć jak widzimy, no mediolańskie oddziały powoli się kurczą.
Ale tak samo mongolska kawaleria. No i dobrze, przebili się przez milicję pikinierów od Mongołowie, ale dalej mediolańscy kusznicy strzelają, dalej jest pierwsza la Sempanze. Największym teraz zagrożeniem będą ci mongolscy łucznicy koni, którzy jeżeli by teraz się wbili na plecy i wyłączyli te kusze, to Genoa może mieć problemy. Genoa, Mediolan, poprzez tą milicję genuańską. Oho, jedni mongolscy łucznicy koni postanowili uciekać i przy okazji wjechali na genuańskich kuszników. I oddziały mongolskie są w coraz gorszych tarapatach. Wygląda na to, że Johann zaczyna zdobywać coraz większą przewagę. I no jak też popatrzymy, chłopi tutaj są wyrzynani przez właśnie spiesze lans Sympanze, czyli w tym przypadku po prostu rycerzy feudalnych tamtejszych. Mediolan też sobie ładnie radzi, gdzie pamiętajmy też, że Mediolan przez jakiś czas był stolicą Cesarstwa Zachodniorzymskiego, a nie miasto Rzym.
The enemy are badly blooded. They have lost half their men.
Dlatego się nie dziwię, że Mediolan jest jako osobna frakcja,
Our men have slain the Saracen general. Now we must send his men running back to the desert.
a Mongołowie właśnie utracili generała, przez co Lord Antharg będzie w coraz gorszej sytuacji. W szczególności, że
Lord preserve us! We have lost half of our men.
nawet jeżeli Mediolan teraz stracił połowę swoich oddziałów, to jednak Mongołowie mają taką sytuację, że już tego mogą nie ugrać. Choć jeszcze mongolska piechota się trzyma, to jednak główny trzon armii Lorda Antharga plus właśnie jego generał zwyczajnie polegli. A Mediolan dalej sobie radzi. Miotacze tutaj giną. Tutaj trzy oddziały mongolskiej piechoty jeszcze się próbują trzymać, ale Joannici nadjeżdżają. I jak widzimy, ciężka kawaleria bardzo, ale to bardzo tutaj kosi w tej grze. Sprawiając, że ten, kto będzie miał tą ciężką kawalerię w późniejszym etapie gry, ten będzie wygrywał. Nieważne, co innego będzie miał. Choć jak tutaj widzimy, Mediolan no ma też inne rzeczy niż ciężką kawalerię, bo jednak Johann ładnie wyłapywał tą kawalerię na flankach mongolską. Choć jeszcze tutaj mongolscy łucznicy konni, jak widzimy, walczą z genuańskimi kusznikami. I ta milicja kusznicza mogłaby trochę pomóc swoim kuszniczym braciom.
Ale jak widać inwazja Hana na Lorda Antharga została pokonana. O, tutaj jeszcze wpadli w szał. Ale to już jest zwycięstwo dla Johannsa i jego Mediolanu.
This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
Dokładnie, jeszcze dostaliśmy informację, że cała armia Lorda Antharga się załamała. No i jak sobie też popatrzymy, no Joannici najwięcej udało im się tutaj zgładzić. Choć też ci kuśnicy też trochę postrzelali. Co sprawia, że Johann wygrywa pierwsze starcie. A jak mu pójdzie w drugim starciu, czy wygra 2-0, czy może jednak Lord Antharg da radę coś jeszcze tutaj ugrać ciekawego.
Units, await my orders.
I widzimy Portugalię. Kolejne państwo zachodnioeuropejskie, gdzie jednak trzeba przyznać, że większość państw europejskich w Medievalu dwójce jest jednak silniejsza od pozostałych, między innymi przez tych rycerzy. I jak widzimy, mamy konkwistadorów i rycerzy Santiago, generalską straż przyboczną. Mamy też sporo mieczy u Portugalii. Milicja mieczników, śpieszni rycerze feudalni. Gdzie rycerzy feudalnych widziałem tutaj z tego co widzę przynajmniej 3 oddziały. Nie, 4 oddziały będzie tych rycerzy. Przed nimi ciężko zbrojni kusznicy wraz z milicją kuszniczą. Jest właśnie jeszcze ta milicja mieczników. 4 razy rycerze Santiago. No ewidentnie postawienie na miecze i kusze, ale nie ma za bardzo włóczni. W poprzedniej bitwie też miał tylko jeden oddział pik. Czyli bardzo mocno chce zlikwidować piechotę za pomocą swoich ciężkich mieczy, a włócznie uważa, że mu nie będą potrzebne, bo ci rycerze będą według chyba jego założenia w stanie pokonać kawalerię wroga. I teraz się zastanawiam, co to będzie za frakcja, bo po kolorze teraz mam trochę problem z rozpoznaniem. Ale przyspieszmy grę, to się szybciej przekonamy. Jakby to była bitwa w Third Age, czyli w modyfikacji pod Śródziemie, to bym podejrzewał, że to jest Mordor. O, zaczyna się.
I mamy Sycylię, okej. I Sycylia mamy normandzkich rycerzy, kondontierzy, kolejni nomadzcy rycerze i to mamy na flankach, czyli 6 oddziałów kawalerii. Mamy arkebuzerów, czyli broń czarnoprochowa. Spieszni rycerze normadzcy, przepraszam, bo z Normandii. I milicja pikinierska, czyli tutaj już są włócznie. Są ludzie miecza i puklerza. Czyli też mocno nastawienie na walkę wręcz, ale jednak są jakieś włócznie. I pytanie brzmi, kto wygra to starcie? Czy normadzcy rycerze, czy jednak rycerze Santiago? Podejrzewam osobiście, że to starcie mogą wygrać ci rycerze Santiago, ale jak to się ostatecznie potoczy, to się przekonamy za chwilę. W szczególności, że kusze za chwilę rozpoczną najprawdopodobniej ostrzał po kawalerii jednak Lorda Antharga. Milicja kusznicza się rozprasza, przygotowywuje się do ciężkiego ostrzału przeciwnika. A Sycylia już strzela z broni czarnoprochowej. I to jest to, o czym mówiłem, że tutaj został włączony tryb obronny. I jedna linia strzela, druga przeładowywuje. O, właśnie bardzo ładnie to widać. Jedna linia strzela, druga przeładowywuje, wymieniają się i jest znowu ostrzał. Tak samo teraz jakby byli ci kusznicy genuańscy, ci z pawężami na tarczach, na plecach, to by właśnie też tak samo działało, że mieliby te tarcze rozstawione i mogliby przyjmować na siebie ostrzał. Więc warto to wykorzystywać w czasie walki. W szczególności jeżeli spodziewamy się, że przeciwnik będzie miał jednak silniejsze strzelanie, to wtedy te tarcze się faktycznie przydają, a w tym przypadku ewidentnie szybkostrzelność także tych arkebuzerów wzrasta. Bo tak to normalnie nie obydwie linie by strzelały. Znaczy jedna linia by strzelała, a druga by nawet nie przeładowywała. A tak to te linie mogą się przeładowywać. Co sprawia, że jak widzimy, no milicja kusznica przegrywa z bronią czarnoprochową. Choć bardziej ci kusznicy chyba chcieli spostrzelać po kondontierach i jak widzimy, no trochę tej ciężkiej kawalerii Sycylia utraciła.
No i czekamy na to, jak się to dalej potoczy, bo na razie mamy perfidnie starcie strzeleckie, które jak na razie arkebuzerzy w miarę wygrywali, ale spieszni rycerze normandzcy już się zbliżają pod ostrzałem bełtów z Portugalii. Oddziały sycylijskie coraz bardziej się zbliżają do starcia, sprawiając także, że Sycylia coraz bardziej przygniecie, jeżeli szybko czegoś Portugalia nie zrobi, oddziały portugalskie, bo jednak ta liczba spiesznych rycerzy normandzkich plus jednak arkebuzerzy, którzy jak na razie wygrywali starcie kusznicze, strzelnicze, to może się tutaj dla Portugalii nie za dobrze skończyć, choć milicja mieczników oraz spieszni rycerze feudalni są nietknięci, zaś spieszni rycerze normandzcy dopiero dochodzą do walki w zwarciu. Oho, kolejna salwa poleciała. Kolejni milicjanci kuszniczy oraz w końcu rycerze spieszni giną. Konnica portugalska już się tutaj zaczęła ruszać. Część kuszników została złapana przez oddziały sycylijskie. I teraz kondotierzy oraz ta flanka kawaleryjska Sycylii już nadjeżdża, gdzie druga już związała w walce rycerzy Santiago, ale jedni rycerze normandzcy jadą do przodu i teraz jakby pojechali tędy i próbowali dorwać generała, to Portugalia może mieć coraz większe kłopoty. W szczególności, że ci arkebuzerzy dalej strzelają. I jak widzimy, no zbierają teraz żniwo na tych spiesznych rycerzach feudalnych. Gdzie rycerze Santiago jak na razie utrzymują linię w walce z kawalerią sycylijską. No i ci rycerze, którzy byli oddaleni, normandzcy rycerze, którzy mogliby wjechać na generała, postanowili pomóc w walce z rycerzami Santiago, gdzie ci rycerze Santiago portugalscy przegrywają. Generalska Straż Przyboczna już próbuje dostać się na plecy Sycylijczykom, żeby wjechać prawdopodobnie tutaj, ale kondotierzy już ich gonią. No, Portugalia ma coraz gorszą sytuację moim zdaniem. I tutaj Sycylia może wyrównać troszeczkę wynik. Jeżeli teraz ci arkebuzerzy jeszcze rozstrzelają tych rycerzy feudalnych, to może się okazać, że Portugalia przegra. Choć dalej są ci spieszni rycerze feudalni, którzy wrócili. Dalej wielu kuszników jest w trakcie ostrzału i zużywania swojej amunicji.
Ale jak widzimy, ludzie miecza i puklerza dalej walczą. I w miarę ładnie sobie radzą na tych rycerzy feudalnych. Choć ci ludzie miecza i puklerza dokładnie mogliby tu trochę tutaj pomóc. Milicja pikinierska utrzymała troszeczkę linię przed tymi rycerzami.
My lord, only half our force remains.
I jak słyszymy, Portugalia utraciła już połowę swoich sił. A arkebuzerzy dalej mogą strzelać. I właśnie widzieliście, jak bardzo można wykorzystać tą prostą, a jednak nieznaną przez większość graczy sztuczkę, czyli włączanie trybu obronnego, który pomaga właśnie takim jednostkom jak ci strzelcy.
The enemy are badly bloodied. Praise to our Lord.
O!
Our men have slain the enemy general. Now his men will lose heart.
Właśnie generał sycylijski, z tego co widzimy, właśnie poległ. I to może bardzo mocno odbić się na moralach. Bo jak widzimy, już tutaj ci rycerze sycylijscy zostali rozgromieni, chociaż bardzo dużo też zabrali portugalskim rycerzom. I to jest chyba okazja, na którą Portugalia czekała. Gdzie zwycięstwo już tutaj na przykład jest prawie pewne, bo rycerze miecza i puklerza pokonują tych rycerzy. Portugalczyków jest coraz mniej. Oho, milicja pikinierska walczy właśnie z rycerzami. Dlatego warto wziąć chociaż jeden oddział milicji pikinierskiej z jakichkolwiek pik. Bo nawet szarża, nawet nie na rozstawione piki, zabrała bardzo dużą ilość tych rycerzy. Jeszcze teraz, jeżeli arkebuzerzy wykonają salwę w tych rycerzy, to już z nich już nic nie będzie. Pytanie tylko, czy mogą wykonać salwę. Chyba nawet nie próbowali wykonać salwy. No szkoda. Niedobitki rycerzy feudalnych dalej walczą. I wygląda na to, że Portugalia zaczyna coraz bardziej wychodzić na prowadzenie, ale dalej Sycylijczyków jest o wiele więcej. No i trzeba byłoby tych rycerzy się pozbyć, bo to oni teraz będą największym problemem dla oddziałów Sycylijczyków i dla samego Lorda Antharga. Bo nawet jeżeli tutaj ci rycerze miecza i puklerza oraz ci rycerze feudalni sycylijscy dalej walczą z tą milicją mieczników, jak widać także z niedobitkami ciężko zbrojnych kuszników, to dalej jednak ci rycerze będą sprawiali kłopoty, gdzie dalej są ci konkwistadorzy i nawet to, że wpadną ci rycerze Ludzie miecza i puklerza w szał, to czy coś im to da? Nie za bardzo, bo teraz za bardzo Sycylia jest w kilku różnych miejscach, a ci arkebuzerzy postanowili skupić się na ostrzeliwaniu piechoty, zamiast na eliminacji na przykład tych tutaj samotnych rycerzy feudalnych, czy próbie rozgromienia do końca kawalerii portugalskiej, która jest de facto jej ostatnią nadzieją. W sumie co wy strzelacie?
Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this disgrace.
No, wy teraz strzelacie tutaj. I jak widzimy, jedna linia strzela, tamci biegną do tyłu i jak się od razu odwrócą, mogą kombinować dalej. I coraz więcej Portugalczyków ucieka, ale też wojowników sycylijskich jest coraz mniej. Ale co prawda tutaj jednak większość oddziałów portugalskich jest przetrzebiona. Jakby ci teraz jeszcze Sycylijczycy pobiegli ratować przed rycerzami feudalnymi ich swoich arkebuzerów, to możliwe, że ta bitwa już będzie w rękach Lorda Antharga. I właśnie w czasie tej bitwy można było zobaczyć, jak bardzo tych arkebuzerów można fajnie wykorzystać, bo jednak dwa oddziały arkebuzerów wygrały walkę strzelecką z czteroma oddziałami kuszników. I dalej mogły strzelać i eliminować oddziały sycylijskie, chociaż teraz ci rycerze jeszcze tu mogą wrócić, a dwie dobre szarże mogą zmienić losy tej bitwy. W szczególności, że ci arkebuzerzy są gonieni nieustannie przez tych spiesznych rycerzy feudalnych, którzy w końcu zostali zatrzymani przez ludzi miecza i puklerza. Oho, tutaj kawaleria ładnie się wbiła. I za chwilę wbije się na plecuszki Sycylijczykom. I to Sycylijczyków bardzo, ale to bardzo zaboli.
The battle seems to be swinging in our favor. From such tidings does victory emerge.
I właśnie o tym mówiłem, że trzeba było tą aż swoją jednostkami strzeleckimi, tymi arkebuzarami strzelać po tych konnicy, po tej kawalerii, bo jak widzimy teraz kawaleria zwyczajnie wygrała bitwę tutaj Portugalczykom. Choć trzeba przyznać, że Johann był bardzo bliski tutaj przegranej. W szczególności, że jak widzieliśmy, to ci arkebuzerzy zrobili swoje.
Fate has been kind to us and delivered us victory. It could easily have been us out there, slain and defeated on the field.
Zrobili swoje.
Dając tutaj ostatecznie Lordowi Anthargowi zwycięstwo w tym starciu. Jak sobie zobaczymy, no ci rycerze Santiago to rycerze Santiago. I niestety możemy tylko zobaczyć z perspektywy tego, który nadesłał powtórkę, ale bądź co bądź najwięcej jednak zadawali ci rycerze, ale także ci kusznicy bardzo dużo wzięli. Ale najwięcej wzięła ta jedna jednostka konkwistadorów. Ponad 200 dusz zebrali. No trzeba przyznać, ta druga bitwa była dość emocjonująca i wiele rzeczy mogło się tam wydarzyć. Ale gratulujemy tutaj Johansowi za bardzo ładne rozegranie. Lordowi Anthargowi też dziękujemy, bardzo ładnie tutaj rozegrali. A ja mam nadzieję, że wam się dzisiejsze starcia podobały w turnieju rycerskim Polskich Młotków. Zapraszam was także na inne filmiki na moim kanale. Bawcie się dobrze, ja będę się żegnał. Na razie!